Wyszukując tych dzieciaków rozsianych po całym świecie, gdzie niejednokrotnie urodzili się na obcej ziemi, a w innych przypadkach wyjechali z rodzicami za pracą, ściągnięcie ich w jedno miejsce tutaj na te 3-4 dni to jest też przypomnienie im o roli Polski jako tutaj tym kraju macierzystym.
Dawno temu wyprowadziłam się z Polski, to był rok 1999, więc już 24 lata temu. Syn urodził się już tam na Wyspach.
Od trzeciego roku życia tata mnie zabrał na piłkę i od tego momentu gram non-stop.
Zapisał go do klubu tam właśnie w Anglii, w naszej miejscowości, do polskiego klubu, do Magiców i po jakimś czasie ktoś z Chelsea go skautował.
Kilka lat temu wyszłem jako maskotka pierwszej drużyny Chelsea z Williamem Brazylijczykiem. To było super. Się nawet mama zapytała mnie, jak się czułem. Powiedziałam, że się nie stresowałem i nie mogę się doczekać, jak później będę tam grał.
On nawet z piłką śpi. <laughs> Uwielbia piłkę.
Ja gram w Akademii Hertha BSC Berlin i w tym klubie grał też wcześniej Krzysztof Piątek. Ja szedłem do treningu i Piątek skończył trening i ja go widziałem i od razu do niego leciałem, powiedziałem cześć i tak, jak się czujesz i tak. I po zdjęcie zapytałem się go i on był bardzo miły do mnie. Moim marzeniem jest zagrać w reprezentacji Polski. Byłem bardzo dumny z tego i moi rodzice też. No i to jest chyba moje największe marzenie.
W 2021 roku zainteresowałem tym pomysłem Polski Związek Piłki Nożnej i wspólnie od 3 lat organizujemy już tutaj takie kampy, spotkania polonijne, na które zapraszamy te dzieci uzdolnione, które mieszkają i są rozsiane po całym świecie.
Fajnie jest, dużo nowych chłopaków poznałem i po prostu jest fajnie. Tu możemy grać w piłkę i możemy pokazać nasze umiejętności.
Przez ten projekt trafiło na zgrupowanie Letniej Akademii Młodych Orłów kilku chłopców, bo teraz aktualnie z rocznika 2010 jest dwóch zawodników, ale wcześniej byli zawodnicy z rocznika 2009. Rocznik 2009 już jest najmłodszą reprezentacją Polski U15 i kilku chłopców, którzy byli stąd na pewno swoją szansę, czy to na zgrupowaniu selekcyjnym, czy na meczu międzypaństwowym dostaną. I podobnie będzie z tymi chłopcami, którzy są tutaj z rocznika 2010, bo robimy to po to, żeby oni do tych najmłodszych reprezentacji trafili, a jeżeli umiejętności na to pozwolą, no to żeby w przyszłości trafili do pierwszej reprezentacji.
Te dzieciaki oglądają naszych starszych Kolegów piłkarzy podczas meczów reprezentacji Polski i marzą, żeby kiedyś takiej koszulce z orzełkiem na piersi zagrać.
Ja opowiadałem chłopakom o przykładzie Majka Hurasa, który jest ze Stuttgartu i on również trafił z zagranicy do naszej młodzieżowej reprezentacji. Powiedziałem, że życzę im, żeby oni także, tak jak on, zaliczali asysty i strzelali bramki na młodzieżowych mistrzostwach Europy.
Ten fakt tego orła na piersi też wyzwala u nich taką może chęć, żeby pracować nad sobą, tak, być coraz lepszym, żeby w przyszłości może już jako dorosły czy nastolatek założyć taką koszulkę już jako reprezentant kadr młodzieżowych lub reprezentacji Polski.
Budujemy tą relację taką, że chcemy grać dla Polski, bo to jest duże wyróżnienie, no bo jest to duże wyróżnienie i oni muszą też to czuć.
Ja poświęcam bardzo dużo czasu temu projektowi, nie tylko temu i dlatego ta fundacja też się nazywa. Ja też mam marzenia, bo chcemy dawać tym dzieciom marzenia.
Myślę, że bardzo chcę grać dla Polski i to jest jedno z moich marzeń.